Dzień dobry. No dobra, to jesteśmy później niż zazwyczaj, ale jesteśmy, aby być na bieżąco z Ring of Honor. I na początek krótka informacja, iż jeden z wrestlerów będzie przez jakiś czas nieobecny. Anthony Henry, czyli jeden z ekipy The Workhorsemen, doznał złamania szczęki, a Henry nabawił się tego urazu 10 marca podczas walki ze znanym nam zawodnikiem, jakim jest Brian Keith, a miało to miejsce w federacji Deadlock Pro Wrestling. Szanowny pan Henry poinformował, że obędzie się bez operacji, jednak około 2 miesięcy przerwy przed nim. Antonemu życzymy szybkiego powrotu do zdrowia, a teraz zerknijmy, co mieliśmy w najnowszym epizodzie tygodniówki ROH. Na dzień dobry kontynuujemy turniej o nikomu niepotrzebny pas kobiet. Ćwierćfinałowe kolejne starcie Diamante kontra Billie Starkz. Diamante jako pierwsza ruszyła z ofensywą, co miało miejsce również i poza ringiem. Billie zaliczała barierkę dla widzów, a w ringu atak dalej trwał. Diamante, no można powiedzieć, że robiła, co tylko chciała. Billie próbowała odpowiadać ciosami, ale to Diamante była tutaj tą mocniejszą rywalką. No i w końcu szanowna pani Starks wywaliła Diamante z ringu i trzykrotnie poleciała na nią z dive'em, potem dorzuciła m.in. backbreaker. Diamante potem uchyliła się przed skokiem z narożnika, lecz nie udało jej się to w przypadku próby Big Bootu. Diamante też oczywiście nie pozostawała dłużna, rolling German suplex, ale tylko two count. Pani Diamentowa oraz Starksowa wymieniały się ciosami, Billie dała się nadziać na Pasadora oraz Sherdoi, jakoś tak to się wymawia, przepraszam, jeśli źle mówię. Ale ten Billie Starkz zwinnie odpowiedziała Roundhouse Kickiem oraz Swanton Bombem. No to nie dało pinfallu, więc Billie jeszcze natychmiastowo właściwie założyła Half Nelson Crossface i, drodzy Państwo, udało jej się. Diamante odklepuje, Billie z awansem do półfinału. Bardzo solidne. Jak już się rozkręciło, to no, istotnie było na co popatrzeć. Wynik moim zdaniem oczywisty, ale wyraźnie panie zasługują na kciuk w górę. Aaron Solo kontra Lee Johnson. Zabawa w technikę na początek. Aaron Solo przesadnie pokazywał, jak to niby respektuje kodeks honoru, co oczywiście próbował w odpowiedniej chwili wykorzystać na swą korzyść. W pewnym momencie Johnson prawdopodobnie miał wylecieć z ringu przez liny, ale tak się nie stało, bo odbił się od nich no, w okolicach szyi i sędzia musiał sprawdzić, czy wszystko z nim ok. Tak było i można było kontynuować walkę. Solo wymierzył parę akcji, m.in. T-Bone Suplex. Johnson zebrał się na kontratak i pokazał ze swej strony również parę akcji, jak chociażby Flip Dive poza ring czy Blue Thunder Bomb. Solo trafił z Roundhouse Kickiem, jak również i z Double Stomp z narożnika, ale na pinfall to jednak nie wystarczyło. Johnson po kontrze złapał rywala na Snake Eyes, a tyle, że na środkowy narożnik, następnie side slam i raz, dwa, trzy. Lee Johnson odnosi zwycięstwo. Jak ja to mówię, no, dobre na tygodniówkę. Panowie opowiedzieli tu swoją historyjkę i wyglądało to naprawdę przyzwoicie, a Lee Johnson, drodzy Państwo, już z siódmym zwycięstwem z rzędu. Fatal 4-Way w wykonaniu kobiet teraz czas. Robyn Renegade, Lady Frost, Kiera Hogan i Leyla Hirsch, czyli trzy panie, które zdążyły już odpaść z turnieju kobiet, oraz Lady Frost, która w turnieju nie brała udziału, bo była akurat na turze w CMLL. A Lady Frost, drodzy Państwo, z nowym fryzem. Moim zdaniem jest spoko, choć wolałem poprzednią stylówę. Oczywiście, no ile ludzi, tyle opinii. No jak to w Fatal 4-Wayu, sporo chaosu, co chwilę zmieniała się dwójka pojedynkująca się, czasem więcej niż dwójka i sporo przerywania prób pinu. Finalnie było tak, że zostały w ringu Kiera Hogan i Robyn Renegade. Kiera pomyślnie wymierzyła Face the Music i uzyskała pinfall. Tyle. No w tym chaosie to jest po prostu seria różnego rodzaju ofensywy i oczekiwanie, komu się poszczęści w odpowiedniej chwili na sam koniec. A teraz lecimy za kulisy. Tam widzimy chłoptasiów Marii, czyli Cole Karter i Griff Garrison. Panowie zmierzą się dziś z Trentem Barrettą i Orange Cassidy, co sami określają jako najważniejszą walkę w ich karierze. Zjawiła się Maria, dodając, że są oni kowalami swych losów. Griff dostał pochwałę za swą walkę z Adamem Copelandem na AEW Collision, tylko że problem jest taki, że Griff przegrał i przez to teraz utknął w miejscu. Dlatego też muszą sobie panowie uzmysłowić, że takie okazje jak ta dzisiaj no nie zdarzają się codziennie. Maria bardzo na to liczy, iż Cole i Griff dziś jej nie zawiodą. Czy Maria będzie dumna ze swoich chłoptasiów? O tym przekonamy się wkrótce. Teraz Afina w akcji, a oto jej rywalka Aisha. Oczywiście był to squash dla mistrzyni kobiet. No, krótki moment na swą ofensywę miała szanowna pani Aisha. I trudno jednak tutaj mówić o zrobieniu jakiegoś wielkiego wrażenia. Afina spokojnie sobie obijała oponentkę i w ringu, i poza ringiem. A na sam koniec zobaczyliśmy abdominal stretch i Afina poprzez submission notuje +1 do swej listy zwycięstw. A na tym jednak nie koniec. Już po gongu Afina dwukrotnie poczęstowała Aishę z kolanka. Mistrzyni kobiet wzięła za mikrofon i wyraziła rozczarowanie, że tutaj, czyli w Atlancie, dostała tak słabą przeciwniczkę, że aż czuje się tym znudzona. Fani skandowali ATL, czyli fetkę wrestlingową z Atlanty, na co Afina odpowiedziała, że całe to ATL nie jest nawet godne tego, żeby, tutaj cytat, podcierać jej tyłek.
A przydałoby się jakieś godne wyzwanie na Super Card of Honor, jak mówiła dalej Athena, dlatego też jest gotowa podjąć w ringu każdą zawodniczkę. Tym bardziej, że u nich w szatni ROH, no tak się boją konfrontacji z nią, że sobie stworzyli nowy, drugorzędny pas, o który teraz zresztą toczy się turniej. No, trudno się nie zgodzić. Athena jeszcze raz podkreśliła, że oczekuje poważnej konkurentki na Super Card of Honor, z którą czeka ją ciężka batalia, tego właśnie oczekuje. No to czekamy, kto odpowie na otwarte wyzwanie. Panie i panowie, Hikaru Shida, japońska zawodniczka, trzykrotna mistrzyni kobiet w AEW, która zresztą za pierwszym razem była tą mistrzynią nieprzerwanie przez rok. Panie spotkają się na pay-per-view oczywiście, co Athinie bardzo odpowiadało. Iron Savages kontra Top Flight i Action Andretti. Przed walką mała batalia pod tytułem sos kontra napój wodny. Sama walka to tak naprawdę nic szczególnego. Iron Savages obijali jednego z rywali przez dłuższy moment, hot tag, zamieszanie i na sam koniec Jack Jamison dostał po splashu z górnego narożnika od obu braci Martin, po czym został odliczony do trzech. Jak widzicie, błyskawicznie przez tą walkę przebrnąłem, bo i nie było o czym się tu rozwodzić. No akcja sama w sobie nie była zła, ale widzieliśmy to już wielokrotnie i również dzisiaj do niczego nas tu nie prowadzi. Nick Comoroto i Jacoby Watts, nie kontra, tylko i właśnie, a po drugiej stronie ekipa The Workhorsemen, czyli Anthony Henry i JD Drake. No, oczywiście mówiłem na początku o przerwie Anthony'ego Henry'ego, a ta walka została nagrana jeszcze przed jego urazem. Jeszcze przed gongiem panowie z The Workhorsemen zaatakowali znienacka swych rywali, spokojnie sobie rozpracowywali szanownego pana Comoroto, zaś pan Watts, próbując coś pomóc, tak naprawdę szybko został z powrotem znokautowany. No i efekt tego był taki, że tak naprawdę Nick musiał sam sobie radzić z dwójką rywali i mimo prób nie był w stanie temu podołać. JD Drake i Anthony Henry po niecałych 4 minutach uzyskali pinfall po tym, jak Henry wymierzył double stomp z narożnika, gdzie jeszcze JD Drake trzymał rywala, żeby ten mu nie uciekł. A po walce Comoroto i Watts odeszli razem za kulisy, ale widać było, że jakieś lekkie napięcie tutaj występuje. Panowie z The Workhorsemen z drugim zwycięstwem w tym roku, a w całym 2023 roku zdobyli tych zwycięstw 5, więc może w tym roku się poprawią. Lance Archer w akcji, a jego rywal to Darian Bengston, debiut w ROH i kilka starć na koncie w ringu AEW.
A przy ringu Lance'owi towarzyszył we własnej osobie Jake the Snake Roberts i to chyba był ten najciekawszy punkt tego programu. No, Archer robił z oponentem, co tylko chciał, zaś kiedy to pan Bankston wypadł z ringu, no również i Jake Roberts złapał gościa i powalił go punchem. Bankston uchylił się przed szarżą wrogu, tam wyprowadził parę ciosów i kopniaka, ale no to tyle z jego strony. Lance wymierzył chokeslam, następnie swój finisher, czyli blackout. No i tyle. Lekko ponad 2 minuty to potrwało i kropka. Za kulisami miała się odbyć następnie rozmowa z Tają Valkyrie. A przypomnę, że 2 tygodnie temu Johnny TV pokonał Daltona Castle, przez co przejął on w posiadanie jego chłopców. Miała się odbyć rozmowa, ale się nie odbyła, ponieważ zjawił się Dalton Castle, przeszukując wszystko, co się da, by znaleźć swoich chłopców. Taya i Dalton kłócili się o to, kto z nich bardziej się nadaje do tego, by zajmować się chłopcami. A sprzeczka skończyła się tak, że ochrona musiała zabrać Daltona, a chłopców i tak nie było na miejscu, bo teraz są ze swoim tatuśkiem, czyli Johnem TV, który czyni ich TV ready. Ostatni już pojedynek ćwierćfinałowy turnieju kobiet Mercedes Martinez kontra Abaddon. No panie nie traciły czasu i od razu przeszły do działania. Martinezowa wyleciała z ringu i z krawędzi ringu otrzymała cannonball. Mercedes zdołała odpowiedzieć kontrą i już w ringu to ona dyktowała warunki, wykonując między innymi butterfly suplex po trzykroć. Abaddon popisała się, no powiedzmy, low double knee, ale wciąż no Mercedes była tutaj z wyraźną przewagą. Single leg crab założony przez nią, Abaddon z problemami, ale dotarła do lin, a potem wymierzyła jeszcze Hurricanranę oraz cutter. Mercedes sprytnie przeturlała się w stronę lin, więc panie się spotkały na krawędzi ringu, a tam Abaddon próbowała DDT, jednakże Mercedes dzięki linom się zatrzymała. No i efekt tego był taki, że Abaddon, wykonując to DDT, tak naprawdę sama zaliczyła glebę. Po powrocie do ringu Abaddon zdecydowała się na ugryzienie rywalki w ramię, co otworzyło jej drogę do wykonania swinging DDT. Chwilę potem nagle się tutaj spod ringu wyłoniła jakaś postać, która to trafiła Abaddon w okolice nerek. Owa postać schowała się pod ring, zanim arbiter mógł ją zauważyć. Mercedes bez przeszkód wymierzyła Fisherwoman Buster i odliczyła Abaddon do trzech, zdobywając tym samym awans do półfinału turnieju. Abaddon z pierwszą porażką po serii trzech zwycięstw. A tuż po walce przekonaliśmy się, że wspomnianą postacią jest kumpela Martinezowej, czyli Diamante. A oto teraz zaktualizowana drabinka turniejowa. W półfinałach czekają nas starcia Billie Starkz z Mercedes Martinez oraz Red Velvet kontra Queen Aminata.
Był Fatal 4-Way kobiet, no to teraz Fatal 4-Way, tyle że mężczyzn. Slim J, Jack Cartwheel, AR Fox i Commander. Czterech gości, którzy lubią sobie polatać, więc oczywista oczywistość, czego należy się spodziewać. Szybka akcja, loty poza ringi, no generalnie fly highing, jeden wielki pierdolnik, który dla zwolenników takich fikołków jest czymś fajnym. Totalny chaos, więc no pozwólcie, że w tym wypadku, że ograniczył się do finiszu. W górnym narożniku Commander był atakowany przez AR Foxa i Slim J'a jednocześnie. AR Fox strącony na podłogę, Slim J na linę i kopniakiem jeszcze na matę został sprowadzony. Commander pomyślnie wykonuje moonsault i raz, dwa, trzy Commander zdobywa pinfall. I warto tu wspomnieć, że Commander trzeci raz z rzędu wygrywa pojedynek Fatal 4-Way. Eddie Kingston ma dla nas teraz promo. Wspominał on o tym, jak Mark Briscoe miał dostać title shota na pas ROH World Champion, kiedy mistrzem był jeszcze Claudio Castagnoli. No jak pamiętamy, a jak nie pamiętamy, to sobie teraz przypomnimy, Mark jednak doznał urazu i walki o pas nigdy nie otrzymał. Eddie dodał, że Mark, jak wiemy, jest obecny w ROH od pierwszego dnia, a nadchodzące Supercard of Honor Pay-Per-View odbędzie się tam, gdzie ROH się narodziło, czyli w Filadelfii. Zmierza to oczywiście do tego, że Eddie chce walczyć z Markiem o pas ROH na tym pay-per-view i teraz jest już to oficjalnie potwierdzone. Czas na walkę wieczoru. Griff Garrison i Cole Karter kontra Trent Barreta i Orange Cassidy. No w pierwszych minutach Barreta i Cassidy wręcz bawili się. No najpierw z jednym, potem z drugim rywalem. Maria widziała, że sytuacja ma się źle, więc zwróciła na siebie uwagę Cassidy'ego. To pozwoliło na nikczemny atak i tak oto chłoptasie Marii zdobyli kontrolę. Oczywiście hot tag po paru minutach. Barreta wchodzi i nie ma na niego mocnych. W pewnym momencie miała nastąpić ta słynna przytulaśka, ale Maria stanęła na drodze, co posłużyło jako dekoncentracja na korzyść jej chłoptasiów. Popisali się oni kombinacją flapjack, dodać, znaczy flapjack i boot, big boot, ale to było za mało na pinfall. Później Barreta uchylił się w odpowiedniej chwili przed 450 splash od Cartera, Cassidy wkroczył do akcji, atakując serią kopniaków, a ponadto Griff też dostał crossbody, Cole dostał swinging DDT, co na pinfall, jakie się okazało, było niewystarczające. Dochodzimy do momentu, że każdy każdego nokautuje. Wydawało się, że Cole Karter wyszedł na tym najlepiej, jednak Cassidy zaskoczył go stundogiem. Następnie Barreta wykonuje do tego jeszcze Half Dragon. Garrison przyjmuje dive'a i mimo że Maria próbowała zdekoncentrować Trenta, to ten i tak pomyślnie wykonuje Carterowi pile driver, jeszcze Orange Punch od pana pomarańczowego. I tak oto reprezentanci grupy Chaos wygrywają to starcie.
A jeszcze nie koniec wrażeń na dziś. Angelico i Serpentico dopadli w ringu Marię i jej chłoptasiów. Jak pamiętamy, Maria wciąż dzierży skradzioną maskę Serpentico. Zrobiła się bójka, Maria celowo upuściła maskę, by Serpentico teoretycznie mógł ją sobie zabrać, ale praktycznie było tak, że była to pułapka. Angelico i Serpentico dostali po low blow. No i panowie z Chaos przegonili z ringu tych złych i tym oto obrazkiem kończymy epizod Ring of Honor. 11 minut walki wieczoru, akceptowalne jak na tygodniówkę, nic szczególnego, ale taki spoko entertainment. Patrząc na ten epizod, można powiedzieć, że powróciły dawne grzechy w Ring of Honor u Tony'ego Khana. No dzisiaj to było 10 walk, czyli tyle co w dwóch poprzednich epizodach razem, ale z tych 10 walk część z nich, no co tu wymyślać, no część z nich do niczego nas nie prowadzi, bo po prostu poszczególni wrestlerzy no przyszli sobie, pokicali w ringu i poszli. Dwa Fatal 4-Way, Iron Savages kontra Top Flight i Action Andretti, no te trzy starcia, no to są właśnie przykłady tego, że one po prostu się odbyły. No można by coś zbudować na tym, że Komander trzeci raz z rzędu wygrywa pojedynek czterech rywali, tylko pytanie, czy Tony Khan faktycznie chce coś na tym budować, czy po prostu wrzuca wrestlerów do karty i tyle. Okej, więc co jeszcze warto wspomnieć? No oczywiście, no Super Card of Honor Pay-Per-View, więc mamy już dwie pierwsze walki. Najwyższy czas, drodzy Państwo, bo do tego pay-per-view pozostały 3 tygodnie i oby te 3 tygodnie zostały wykorzystane do podpromowania przynajmniej tego, co mamy na ten moment. Na ten moment sądzę, że Athena obroni pas po rzeczywiście ciężkiej batalii, no ale promujmy to, promujmy to, tego oczekuję przez te najbliższe tygodnie. Eddie i Mark, okej, spoko, ale chciałbym, żeby pokazywali się oni, żeby byli oni obecni przez te najbliższe 3 tygodnie. No już nawet niech będzie w ramach tego proma, które było dzisiaj, ale wolałbym bardziej, żeby pokazali się osobiście, aby po prostu dali jakiegoś, no nie wiem, no smaczku dla tej walki, aby nakręcili nas na nią. O, tak chyba będzie najlepiej to określić. No i zapewne finał turnieju też będzie na tym pay-per-view, jak również Chłoptasie Marii kontra Serpentico i Angelico. No to razem mamy 4 walki na pay-per-view i czekamy na kolejne, mam nadzieję, rozwoje. Do przyjemnego weekendu. Oglądajcie Ring of Honor.